Witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym, chcielibyśmy Wam oboje zaprezentować liquid od firmy M B Smoke. Pierwszy raz spotkałem się z tą firmą. Maciuś wynalazł tą firmę w kiosku u nas w mieście. Jest, y, bardzo dużo smaków do wyboru z tej firmy. M B Smoke, no nie wiem, czy na internecie, czy jest coś takiego. Nie zauważyłem. Grafikę będziecie mieli zaraz widoczną, jak to wygląda. Na opakowaniu jest napisane krówka mleczna, jest narysowana taka właśnie krówka, takie batoniki, te takie batoniki ciągnące się.
Takie jak kiedyś takie ciągutki były małe, przepakowane.
Ciągutki, o właśnie, ciągutki. No na boku mamy jakieś informacje. Mm, zawartość nikotyny dwanaście miligramów, Maciuś ma osiemnastkę. dziesięć mililitrów kosztuje złotych gdzie...
osiem pięćdziesiąt.
A nie osiem dziewięćdziesiąt?
No z tego co mi się daje osiem pięćdziesiąt płaciłem.
osiem? No nie wiem, już nie pamiętam.
Tak w każdym razie bardzo tanio.
No bardzo, bardzo tanio, dlatego zachęciła mnie do kupna. Maciusia też. E, na opakowaniu, na buteleczce również mamy krówkę mleczną. Taka sama grafika jak na opakowaniu. E, no i zobaczymy, jak to pachnie. Masz pierwszy.
Takim cukrem, tak jak takie stare, takie krówki, co się za mało lata jadło. Dosłownie jak krówka taka mleczna.
Karmelowe. Karmelo, karmelowy, taki delikatny zapach tofi też jest. Chyba. Jak się nie mylę. No jest coś tofi. Jest coś tofi.
No, mocny zapach.
Tylko to pachnie tak jak takie ciągutki ciągnące się, bo w sklepie dostawaliśmy również, nie wiem, czy one były stare, ciągutki, które, ciągutki, które nie były ciągnące się.
Jak, jak dłużej poleżą, to takie te ciągutki to już są takie skrystalizowane.
No właśnie. Kolor jest taki żółtawy, jest bardzo gęsty liquid. Dawno gęsty nie paliłem, bo hangseny, jak wiadomo, są trochę rzadsze. No ale dobra, zapach już spróbowaliśmy, teraz spróbujmy smaku.
No ja już próbuję cały czas.
Na czym? Na czym ty palisz? Na
E, bateria Volish e, i Vivo, która dolnogrzałkowa.
Parownik Vivo. Ja mam dolnogrzałkową kangertech T trzy D i bateria Vision tysiąc trzysta. Więc palmy. Stuknijmy się, o, by było. Bachjob. No tak, o. No w smaku mm, ja myślę, że idealnie wzorowuje ten...
Smak taki sam jak zapach, można powiedzieć. To, co się wyczuło, to się czuje też po, podczas palenia.
Tak. Jest smak właśnie takiego toffee, taffy, toffee, toffee caramel, coś takiego.
Podczas wapowania może nawet.
Jest bardzo słodki. E, no Maciuś ma osiemnastkę, to mnie trochę za bardzo gryzie. Choć nie powiem, dwunastka również jest taka dość, dość Dość przekonująca dla palaczy, którzy palą duże gramatury nikotyny, ale liquid jest słodki, to na pewno.
Może nie jest aż tak słodki, jak ostatnio ten, używałem liquina y, poziomkowego, to tego się praktycznie nie dało palić.
No to to jest.
To było takie słodkie, jakby się sam cukier
Tak, ale tutaj no jest, jest właśnie, czy jest odwzorowanie tych ciągutek?
pało.
O to to chodzi. Czy jest ta krówka mleczna, no?
Jest, według mnie jest.
No jest, jest. Ja myślę, że też jest. Eee, no i że bardzo fajnie jest. Ten liquid no tak grafiką tak średnio zachęca, bo jakość, jakość tej grafiki to ja bym na drukarce atramentowej chyba lepiej to wydrukował.
No opakowanie... Opakowanie widać, że to po, musieli polecieć po cenie, żeby się zmieściło, tak osiem pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jakość samego płynu jest naprawdę wysoka.
Tak. Ale, ale jest polski produkt na dole. Polski produkt.
Polski produkt.
Umówmy się, że to jest polski produkt.
Tak, wspierajmy nasze produkty.
Tak jest. No i co? Przechodząc do oceny, co my temu damy? Tak skala jeden sześć szkolna.
Skala jeden sześć.
Mhm.
No za grafikę dałbym trzy, bo naprawdę ona nie powala.
Ty, dobre. Czy tak ogólnie, za smak, za sam smak, to grafikę, ja biorę grafikę.
Za sam smak.
Mhm.
Paliłem lepsze liquidy, dam temu pięć na sześć.
pięć, a odwzorowanie ciągutek od tego, od smaku.
Odwzorowanie dam szóstkę, naprawdę taki sam smak jak takie prawdziwe, jak kiedyś były jeszcze stare takie krówki ciągutki.
Tak, ciągutki. No ja tak samo jak Maciek, no dam sześć na sześć za odwzorowanie. No za grafikę, no to niestety no dwa trzy punkty gdzieś, no bo to no nie powala, no ale tak naprawdę ty my mamy palić, choć w sumie grafika powinna nas zachęcić.
No, dałbym nawet szóstkę, ale jakby było ciutkę mniej słodkie, bo jak tak cały czas będzie się to używać, to może zbrzydnąć.
A widzisz, a ja słodkie lubię.
Ja też lubię, no ale, ale bez przesady, no.
Ja lubię zajebiście słodkie.
Można tam zmienić, jak się pali, nie wiem, ktoś pali cały czas miętowe i coraz słodkiej dać, ale jak tak cały czas byś to palił, to...
Ja lubię... Wiesz, co mi to przypomina? Paliłeś P jeden orzech laskowy?
Orzech laskowy nie.
P jeden? To mniej więcej tak samo smakuje, tylko tu jest właśnie taki... No ten mleczny aromat się tak wyłania, tak naprzód się wyłania ten mleczny aromat, tak moim zdaniem skromnym.
Moim tak samo.
No. No to było na tyle. Kończymy tę recenzję tak pokrótce. Może jeszcze złapiemy jakiś smak M B, bo jest od groma. Coś nakręcimy pewnie jeszcze.
Przejdziemy się, daleko nie ma.
No, przejdziemy się, nakręcimy coś. To było na tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Oczywiście pamiętajcie o fanpage'u na Facebooku, na YouTubie subskrypcja. I tyle. Żegnamy się z wami. Trzymajcie się. Na razie.
No, cześć.